Witajcie, kochani, w objęciach Magicznego Ogrodu. Mój margaretkowy raj. Małgorzata w margaretkach. Popadało. Jeden dzień. Bardzo mocno popadało. Odbija wszystko to, co położyło się na ziemię. Margaretki mają 1,50 m, tak jak ja. Wszystko się kładzie. Bardzo wysokie są margaretki. Jest rano. Pigwa omszała, ma owoce. Jestem bardzo zadowolona, bo w zeszłym roku było nieciekawie, a w tym roku widzę, że ma. Wszystko pięknie rośnie. Winogrono obsypało kwiatki. Krwawnik w różnych kolorach, ten akurat różowy. Tutaj jest głęboki róż. Tam dalej mam jeszcze czerwień. Wszystko rośnie. Wszystko zarasta. W zasadzie pozwalam temu teraz zarastać. Nie chcę doprowadzić do tego, że ogród wyschnie na wiór. Wolę już, żeby ta dzikość była właśnie taka, jaka jest. Popatrzcie, jakie piękne werbeny patagońskie rozwijają się już. Jeżyki. Zaraz będzie pełno motyli. Motylowe drzewo również. Pachnie wszystko dookoła, kochani, pachnie, pachnie. Pod słoneczko może być trudno pokazać wam, jak kwitnie motylowe drzewo. Ogród w kwiatach, Małgorzata w trawie. Piękne trawy, piękne. Wszystko rośnie. Trochę było sucho i popatrzcie, jak dostała szałwia. Ale ma zapach, wow. Tutaj pigwowiec japoński też ma owoce. Wszystko ładnie rośnie. O, widzę, że moje ogórki są bardzo duże. Pomidory niestety nie wyglądają ciekawie. No ten jest ładny. Na przykład ten jest ładny, ma już owoce. Ale te, które są wsadzone, tak jak zawsze, niestety. Niestety. Teraz wam pokażę. Jeszcze przejdę po margaretkach. I tutaj moja dzikość ogrodowa. Proszę, wczoraj było koszone, pachnie skoszoną trawą.
Pomidory. O, po deszczu chyba się podniosły. Chyba się podniosły od deszczu. Muszę chyba stanąć z drugiej strony, bo jesteśmy, kochani, akurat w słońcu. Robinia akacjowa. Stał tylko suchy patyk. Myślałam, że już z niej nic nie będzie. A to jest właśnie piękna, bo ma bardzo piękne czerwone kwiaty. Nie wiem, czy zakwitnie, czy po prostu tylko rośnie, ale jest jeszcze w pojemniku. I mam nadzieję, że się przyjąć się przyjęła, ale że jeszcze zakwitnie. Wszystko wychaszczone, a wierzba sobie rośnie. Pachnie skoszoną trawą. Dziewanny, no dziewanny mają, nie wiem, 2,5 metra. Nie wiem, są bardzo. O Jezus, nie dosięgnę. Musiałabym chyba stanąć na palcach. Nie dosięgnę. Jakiś mieszkaniec dziewanny się tutaj pojawił. Hej, gościu zielony, co tutaj robisz na mojej dziewannie? Zobaczcie, kochani, jak pięknie zawiązała, ale twarda. Jak pięknie zawiązała się główka kapusty tej szpickol. Rosną czerwone. Rosną. Ptaki przestały dziobać. Wszystko rośnie. Będą nasiona cebuli. No i pomidorki z tej strony wyglądają tak. Nie, trochę nie. O, i kwitnie fasola, jak pięknie na fioletowo. Coś będzie, kochani, coś będzie. Zawsze mówię, że życie sobie poradzi. Życie sobie poradzi. Nawet moją trawę mi skosili tutaj. No, nie moją trawę, tylko moją pokrzywę. Jak już koszą, to koszą. Nie patrzą, że czyjeś. Po prostu. Dobra, wchodzimy tutaj. Wchodzimy. Ogórki. No, pachnie nieciekawie, bo tutaj moje śmierdziuchy. Śmierdziuchy. Ale ogórasy jakie wielkie, kochani, trzeba pościągać je tutaj z krzaka. Patrzcie, jakie piękne. To są mini ogórki. Zobaczcie, jakie mini. Mini ogórki. Naprawdę mini ogórki. Będzie co jeść. Wow, jaki ten jest olbrzymi. Muszę z tamtej strony go zabrać. Mini ogórki. Popatrzcie, co tu się dzieje z miniami. O.
A tutaj jest coś. Czy nie ma? Ale mokro mają fajnie. Tutaj nie ma. O, patrzcie, lodowa sałata też zawinęła główeczkę już. Już jest twarda. Fasolka zamiast się piąć do góry, to gdzieś się pcha tutaj na sałatę. Gdzie tutaj jeszcze jest ogórek? Jeszcze tutaj jest ogórek. Muszę je pozbierać, bo za chwileczkę będą niedobre. Za wielkie, za grube. O, no to tego jeszcze tutaj. Chodź tu, ogórasku. Wow. Patrzcie, jaki piękny ogóras. Wszystko dostało wody i zaczyna rosnąć. Słoneczniki rozwijają się, rozwijają swoje główki słoneczniki. No zobaczymy. Jak na razie to lebioda porosła wszędzie. Tutaj ptaszki podziobały kapustkę. Lebioda rośnie, przykryła. A patrzcie, kochani, na moim balkonie jest o taka wysoka. Seler wysoki, a tutaj niestety malutki. Ale tutaj Małgorzata nie podlewała, podlewała tylko pomidorki i te takie miejsca, kochani, naprawdę newralgiczne, bo no, podlewałam tutaj to, co w skrzyniach. No, proszę, jest już żółta, jaka ładna, a ta zgniła. Zgniła. Ale może z jednej strony, tfu, zgniła, a z drugiej nie. A z drugiej strony dobra. A reszta tutaj. No, tutaj ile ich jest. No jednak deszcz to deszcz. Moja wariatka znowu się rozsieje. Będę musiała ją ściąć, zanim zakwitnie. Melisa cytrynowa. Jest jej wszędzie pełno. Wszędzie się rozsiewa. I tu, i tu, i tu. Margaretki zaaneksowały sobie cały ogród prawie. No i ta moja dzikość.
Ślicznie. I ta cisza. Można tu być. Fu, oblazły mnie jakieś mrówki i gryzą. Ale pięknie. Ogóreczki sobie leżą, tak właśnie. Piękne. Zobaczcie, jakie duże. Duże są, bardzo fajne. Fajne, fajne. No to jeszcze rzut oka na lilie jednodniówki, które dzisiaj są, a jutro już nie ma. I tak codziennie po jednym kwiatku. Trzeba przychodzić codziennie, żeby się móc nacieszyć pięknem tych kwiatów, bo jak człowiek przychodzi rzadko, to przyjdzie i już ich nie ma. Róża już przekwitła. Będzie zaraz miała takie o, jak tutaj zeszłoroczny. Takie malusieńkie będzie miała owoce. Jest w tym roku tego bardzo dużo, więc postaram się w tym roku zrobić jakiś ocet z tego. Z takiej malutkiej jeszcze nie robiłam, a jest tego bardzo dużo. Wszystko ten deszcz pokładł, ale mam nadzieję, że się odrodzi. Lepiej jak ma leżeć, lepiej jak ma być suche, to niech leży. No już pracują. Już ten bzyk teraz będzie, ten szum tych skrzydełek będzie. O, już mam gdzieś przy uchu też. Ja nie jestem kwiatuszkiem. Ej, uciekaj. I moje wysokie margaretki. No, 1,60 m mają. Tutaj te. Ogród już po prostu rośnie swoim życiem. Tętni, żyje swoim życiem. Co te mrówki się tak jakieś tutaj przyczepiły do mnie?
Moja dzika róża też będzie miała owoce. Już ma owoce. Pięknie. Pokażę Wam jeszcze, ile w tym roku jest winogrona. Pokażę Wam od strony ścieżki. Zobaczcie, co tutaj się robi. A ścieżka wygląda tak. Wszystko wypalone. Aleja róż przekwita. Za chwilę będą nowe. Jeżyna. Wszędzie winogrono. Cała ścieżka moja jest w kuleczkach. No i od tamtej strony jest tak samo, kochani. Popatrzcie, co tutaj się dzieje. Obrodziło, no nie było obcięte w tym roku. Nie było obcięte i ono oszalało po prostu wszędzie. Wszędzie, to jest tylko od strony ścieżki. Jest mi tutaj łatwiej dojść i pokazać. Tylko od strony ścieżki. Jeszcze tak nigdy nie było, bo zawsze był cięty aż do, jak ja to mówię, krwi ostatniej. Trawy się kładą, sąsiedzi się budzą. Ogórki zerwane, słonko już wysoko. Zmykam do domu, bo robi się bardzo ciepło. A jeszcze zobaczymy, co na moich czereśniach. To drzewo jest tak wysoko. To znaczy jest takie duże i to wszystko jest tak wysoko. Ale jest dużo w tym roku czereśni. Bardzo dużo. Najważniejsze, że wszystko rośnie. Obchód zrobiony. Wszystko jest na miejscu, a nawet więcej. Zielono, soczyście i pięknie. Do zobaczenia, kochani. Myślę, że pokażę Wam w najbliższej przyszłości to, co się dzieje u mnie na balkonie. Bo to, co się tam dzieje, to przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Pomidory porosły do 2 metrów. Jest pięknie. A tutaj, no rośnie jak rośnie. Ważne, że jest. Do zobaczenia, kochani.